Czy nadal chować to do szuflady, to w środku odpalają się różne scenariusze. A jeśli pożałuję? A jeśli skrzywdzę innych? A jeśli stracę to, co znam i nie dostanę nic w zamian? A jeśli się okaże, że nie dam rady? Dla twojego umysłu niepewność równa się zagrożenie. Zakończenie czegoś równa się mini żałobie, a zmiana równa się ryzyku. Więc co robi? Szuka najwygodniejszego wyjścia. Zostańmy jeszcze chwilę tu, gdzie jesteśmy. Może samo się wyjaśni, może ktoś za nas podejmie decyzję, może los to poukłada. Brak decyzji to też decyzja, tylko że oddana w ręce przypadkowych okoliczności. Wtedy twój umysł dostaje iluzję bezpieczeństwa, bo nie muszę jeszcze wybierać. Ty dostajesz iluzję racjonalności. To nie jest ucieczka, ja po prostu wszystko dobrze analizuję. I tak można spędzić rok, pięć lat albo całe życie. Między już nie, a jeszcze nie.